Siemanko, z tej strony Grzesiek, witam Was w kolejnym odcinku kanału ratowniczego. Witam na moim kanale. Tematem dzisiejszego odcinka będzie wyposażenie dodatkowe, które sam osobiście noszę podczas zdarzenia przy ubraniu specjalnym. No oprócz samego ubrania specjalnego, butów, spodni, oczywiście hełmu. E, mam też kilka innych rzeczy, które w mojej pracy mi się przydają. Czasem mniej, czasem bardziej, ale noszę je ze sobą, ponieważ e, nigdy nie wiem, kiedy takie coś może się przydać. Opowiem Wam, tak na samym wstępie powiem Wam, że oglądałem wiele filmów, w których strażacy pokazywali swoje rescue bagi, czyli takie dopinane kieszenie. Nie mam żadnego rescue baga, nie zamierzam nic takiego kupować. Wszystko, co potrzebuję, co uważam, że jest mi potrzebne, noszę po prostu w Nomexie, tak i mam tego tyle, żeby mi to po prostu nie ciążyło. Na tych filmach widziałem, te rescue bagi były wypchane do granic możliwości. Można powiedzieć, że te rescue bagi to wielkością były prawie jak torba R jeden. Ja nie jestem zwolennikiem czegoś takiego, bo jeżeli coś takiego będę potrzebował, jakiś taki sprzęt medyczny, bo głównie w tych rescue bagach był taki głównie sprzęt medyczny, to po prostu przyjdę do auta i to z tej torby wezmę. A jeżeli chodzi o inny sprzęt, to, to postąpię dokładnie tak samo. Dlaczego nie noszę tyle sprzętu, co inni e, ludzie, którzy nagrywają podobne filmy? Ponieważ jeżeli ja jadę do jakiegoś zdarzenia, no to mniej więcej już wiem, na co się przygotować i że jeżeli wiem, że jest zdarzenie medyczne, to po prostu bierzemy ze sobą torbę, torbę i działamy. Ale tu nie o tym. Chcę Wam powiedzieć, na czym bazuję. Oprócz oczywiście ubrania specjalnego, e, zawsze mam ze sobą zapasową parę rękawic, rękawic bojowych, czyli rękawic, którymi mogę, możemy pracować w pożarze. Dodatkowo dochodzą rękawice techniczne, którymi pracuje mi się bardzo dobrze podczas zdarzeń technicznych, ponieważ chwyt jest, chwyt jest bardzo dobry i lepiej mi się trzyma chociażby narzędzia hydrauliczne, aniżeli tymi rękawicami, ponieważ tutaj chwytność jest troszeczkę gorsza, te palce są troszeczkę grubsze i po prostu rękawicami technicznymi wykonuje się te czynności dużo łatwiej, a już nie mówię o odkręcaniu czy dokręcaniu pewnych elementów. Oprócz rękawic mam też ze sobą taśmę alpinistyczną. Taśma alpinistyczna jest to taśma, którą można wykorzystać na wiele sposobów. E, możemy coś wyciągnąć, wyci-, przytrzymać, może ona nam posłużyć do przytrzymania czegoś. Taka taśma alpinistyczna, wierzcie mi, ma wytrzymałość ponad dwie tony, więc jak sami, jak sami sobie to możecie policzyć, no to taka taśma może nawet podnieść auto. Oczywiście sam tego fizycznie nie podniosę, ale taka taśma może mieć zastosowanie wielorakie i bardzo uniwersalne. Dlaczego, dlatego taką taśmę też noszę ze sobą. Ona bardzo mało waży, więc jakby praktycznie nie odczujecie, że jest z wami. Dodatkowo oczywiście klucz, klucz dziesiątka do odkręcania akumulatora. Klucz, który praktycznie używam bardzo często przy każdym wypadku, odkręcam akumulator, więc ten klucz jest mi potrzebny. Do tego dochodzi malutki nożyk. Malutki nożyk, nie potrzebuję jakichś wielkich noży. Wiem, że mogą być, że czasami niektórzy mają lepsze, mogę sobie kupić lepsze, ale po prostu ten mi się jeszcze sprawdza i, i myślę, że jeszcze przez długi czas, długi czas mi posłuży.
Oczywiście do tego dochodzą rękawiczki lateksowe. Miałem oczywiście w pudełku po Kinder Niespodziance, jak wszyscy, bo to jest fajny patent. No ale pudełko niestety mi się rozwaliło. Chcę Wam tylko pokazać, że jeszcze takie rękawiczki też noszę dodatkowo. Oczywiście jak jadę do zdarzenia, nieważne jakie to jest zdarzenie, czy to jest zdarzenie związane z pożarem, jakieś miejscowe zagrożenie, wypadek, cokolwiek, zawsze te rękawiczki ubieram pod moje rękawice, ponieważ wyrobiłem sobie taki nawyk i uważam, że to jest bardzo dobry nawyk. Kolejnym elementem jest ekspres wspinaczkowy, czyli karabinek, który mogę użyć do taśmy, gdzieś tą taśmę mogę zakotwiczyć, coś tym karabinkiem mogę przypiąć. Jest to karabinek ekspresowy, aluminiowy, czyli jest bardzo lekki, nie zajmuje dużo miejsca, no i też swoje wytrzymuje, też ma swoją dużą wytrzymałość, więc, więc jakby ten karabinek jest cały czas ze mną. Dodatkowo do tego dochodzi taka piłeczka, którą można dostać za oddawanie krwi. Ja ją kiedyś właśnie dostałem za oddawanie krwi i nie służy ona mi po to, żeby się odstresować na miejscu zdarzenia, bo takie coś też może mieć miejsce, ale ona służy mi do tego, żeby przy wypadkach używać, używać ją w sytuacji, w której za chwilkę Wam pokażę na filmie. Jak sami widzicie na tym filmie, wkładam to między klamkę, pod klamkę, także jeżeli będę na przykład wyważał drzwi z drugiej strony zawiasy, no to wtedy te drzwi nie będą mi się zamykały, ponieważ zamek będzie cały czas podważony przez tą piłką, więc to jest taki patent, który zobaczyłem na szkoleniu technicznym i tą piłkę używam do tego, żeby wkładać ją za klamkę, żeby mi się te drzwi po prostu nie zamykały, a cały czas ten zamek był otwarty. Oczywiście do tego także dochodzi druga kominiarka. Mam dwie pary rękawic, ale mam także dwie kominiarki, ponieważ przy dużym pożarze lubię mieć takie rzeczy na zmianę, ponieważ dochodzi do bardzo dużego zabrodzenia, ona jest potem mokra, jest to bardzo niekomfortowe i dlatego uważam, że warto mieć ze sobą drugą kominiarkę. To też nie waży Bóg wie ile, a wierzcie mi, że zwiększa nasz komfort, jeżeli możemy sobie taką kominiarkę zmienić. Jeżeli chodzi o tą torbę, to w tej torbie mam coś takiego, jak mam jeszcze jedne rękawice, bo mamy normalnie dwie pary, tak? Z tymi jeżdżę, na początku wam pokazałem, to są dodatkowe, ale to są pierwsze, oczywiście wożę są też dodatkowe, więc jakby mam zawsze dwie pary. Kolejną rzeczą tu są po prostu ciuchy na przebranie. To są zwykłe ciuchy, które ja mam na przebranie w przypadku na przykład dużego pożaru, czyli skarpetki, majtki, bielizna termoaktywna, czyli spodnie, długie spodnie i bluzka z długim rękawem, ponieważ jeżeli jest pożar, jesteśmy przemoczeni, to wskoczenie w suche ciuchy jest niesamowitym komfortem i bardzo fajną rzeczą, dlatego ja wożę ze sobą plecak i te wszystkie rzeczy, które tutaj, które tutaj Wam pokazałem. Eee, tak jak, tak jak mówiłem, rękawice techniczne, zapasowa para rękawic, taśma alpinistyczna, rękawiczki lateksowe, mały scyzoryk, klucz dziesiątka, ekspres, karabinek wspinaczkowy, taka gumowa piłeczka i to jest to, co ja w zupełności, co mi w zupełności wystarcza. Jestem funkcjonariuszem sześć lat, jeździłem do bardzo wielu zdarzeń, do bardzo wielu zdarzeń jeszcze pojadę i wierzcie mi, że mi to wszystko w zupełności wystarczyło. Nie potrzebowałem mieć jakichś mega dużych rescue bagów, Bóg wie ze sobą ile sprzętu, ponieważ jak jadę do zdarzenia samochodem, bojowym, to ten samochód bojowy jest już wyposażony w sprzęt i ja, jeżeli coś potrzebuję, to do tego auta pójdę, a jeżeli o czymś zapomnę, no to mam też radio, mam też kolegów, którzy będą w stanie mi coś, mi coś dodatkowego donieść. Dlatego ja wychodzę z założenia, że mniej tego sprzętu, żeby to mniej ważyło, żebym czuł się bardziej komfortowo, a wierzcie mi, że nigdy nie miałem sytuacji, w której czegokolwiek by mi zabrakło. Po prostu zawsze to, co miałem, mi w zupełności wystarczało. Tyle jeżeli chodzi o mnie i o moje wyposażenie osobiste. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś sugestie, komentarze, to śmiało piszcie to w komentarzach, ja na to wszystko odpowiadam. Jeżeli temat odcinka Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeżeli content kanału się podoba i chcecie, żebym robił więcej takiego materiału, to zostawcie suba, jeżeli, jeżeli jesteście tu nowi. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!